Elo, elo, siemandzielo. Ja właśnie założyłem kanał. Ja jestem Young Puniek. Ze mną jest moja najdroższa kuzynka Young Minia. No właśnie. No i ten, pokażemy wam przygotowania do naszej piosenki, do naszego teledysku, który wyjdzie już dzisiaj. No było grubo, bo rozwaliśmy auto warte chyba, ile to auto kosztowało? 5 milionów. O wartości 5 milionów złotych dla nagrań, więc to była trochę lipa, ale i tak było warto i no pokażemy wam te efekty i pokażemy wam, jak szły nagrania. Dobra, to ja tutaj stoję i jest na mnie ujęcie, gdzie ja stoję w parapecie i wyglądam przez okno. I ten, puść piosenkę. Christmas, napi, napi, napi. No i to było już lepsze. Teraz robimy ujęcia, że ty sobie gdzieś tam stoisz i ja tu jestem w Ferrari. Puść piosenkę. Christmas, napi, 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 Christmas, napi, mój, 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 do, co to za dziewczyna? Każda swe ciało wypina, gdy widzi jak buńka, gdy widzi jak puńka, jak mu puniek, jak puniek, jak Young Puniek, tak na mnie mówią. Co ty myślisz? No myślę, że jest git. Może być. No ale ten, no dobra, to teraz ja będę prowadziła auto, a ty będziesz obok. Czekaj, to wsiadaj. Uf, jak się czujesz w tym aucie? Że my jeździmy autem za 5 milionów. No czuję się spoko. No, ja też się czuję spoko. Więc dobra, no to jedziemy. I tutaj, no, zobaczcie sami. Dobra, jedziemy i kurde, no. I już tylko poszło. Minia, Minia, wstał, chodź szybko. Lusterko poszło. Co ty tam gadasz, jak poszło? No nie mogło się iść, bo nie ma nóg. Jezu, Minia. Zepsuło się. No zahaczyłaś i kurde się rozwaliło. No zobacz. Widzowie, czy wy widzicie to, co ja? Zobaczcie.
Ty to... Przecież tak się nie składały te lusterka, bo chyba na drugie. Ale to takie różne. Dobra, trzeba do naszego szefa podjechać i będziemy to naprawiali. A wy możecie na ten. Możecie zobaczyć ten teledysk o godzinie, uwaga, uwaga, o godzinie 18 nagramy jeszcze jeden vlog. To były właśnie przygotowania do nagrań. Ma nas odwiedzić kuzinka moja, a siostra Mini. Ale no, i dobra. Nagramy jeszcze jeden filmik, więc oglądajcie. I no, zobaczycie. Więc zapraszam Was do oglądania następnego filmu i cześć!